Bang. Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie po długiej przerwie w kolejnym odcinku na kanale Wypędzić Raka. Dlaczego mnie tak długo nie było, co się ze mną działo, co się w ogóle teraz u mnie dzieje, o tym za chwilę. Najpierw chciałem powiedzieć, że e, pojawiło się trochę pytań pod poprzednimi filmami i pisaliście do mnie trochę na Instagramie właśnie z różnymi pytaniami. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, coś was ciekawi, coś byście chcieli wiedzieć, śmiało możecie pisać pytania pod tym filmem albo do mnie na Instagrama i tak dalej. Jeśli tych pytań uzbiera się odpowiednio dużo, to zrobię odcinek Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. A teraz czołówka i lecimy z tematem. No długo mnie nie było, długo mnie nie było, ale to dlatego, że e, jestem po trzecim cyklu, trzecim, trzecim cyklu chemii, który trochę zmiótł mnie z planszy, że tak powiem. Było ciężko, szczególnie drugi, trzeci dzień po chemii, jak już byłem w domu. Jednym z takich objawów to był kompletny brak siły, w ogóle energii do robienia czegokolwiek. E, straszne jest to uczucie, ponieważ e, no, człowiek się czuje taki bezużyteczny, tylko wegetować można w łóżku i nic się innego nie dzieje. Straszne uczucie, nie, nie polecam nikomu. Jak widzicie, włosy wypadły mi już permanentnie, doszczętnie. <laughs> Oczywiście odrosną po chemii, także no, ale wam jestem zapałka, człowiek zapałka. Kolejnym takim skutkiem ubocznym, który pojawił się u mnie, a jeszcze nie było tego po poprzednich cyklach chemii, to nudności i wymioty niestety. Miałem spore problemy właśnie z żołądkiem, z nudnościami. Musiałem brać tabletki przeciwwymiotne w domu, czego wcześniej prawie że nie robiłem, naprawdę bardzo rzadko. Teraz zdarzało się to dosyć często, dlatego że ta chemia była jeszcze mocniejsza niż poprzednie i naprawdę to odczułem. Mój żołądek to odczuł, nie wiem, jak to dokładnie działa, no ale pojawiały się nudności i wymioty temu towarzyszące, więc nic przyjemnego. No ale cóż, życie. Życie rakowca takie jest. Na, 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 na. Kolejny skutek uboczny to drętwienie rąk, w sensie drętwienie palców u rąk, szczególnie lewej ręki, prawej rzadziej, w nogach też raczej rzadziej, ale zaczynają mi drętwieć palce. Nie jest to przyjemne uczucie, ale jest to typowy objaw Skutek uboczny chemii, który z tego co wyczytałem, dowiedziałem się, mija dopiero kilka miesięcy po chemii, więc no minie trochę czasu, zanim to wszystko wróci do normy. Jeśli ktoś z Was przechodził na przykład chemię lub będzie przechodzić takim cyklem jak ja, czyli D A E P O C H, tak to się nazywa, musi się też nastawić właśnie na złe samopoczucie, nie w trakcie chemii, tylko właśnie po chemii. U mnie objawia się na przykład to też tym, że nie mogę dobrze spać. Mój sen jest bardzo zaburzony. Mam wrażenie, że każda cząsteczka, każdy skrawek mojego ciała w środku drży. Pojawiają się również na przykład kołatania serca, tak? Takie przyspieszone bicia serca e, przez jakiś czas, co też uniemożliwia jakby e, dobry sen, ponieważ e, pocimy się, jest takie serce nam strasznie kołata, nie jest to przyjemne i tak się zazwyczaj dzieje przez kilka dni już po zakończeniu chemii, tak naprawdę kiedy organizm dostaje y, największego kopa przez te wszystkie leki i ciężko jest się wyspać, naprawdę, tak? Ja odzyskuję taki lepszy sen dopiero gdzieś tak po tygodniu, a nawet później, po chemii. To nie jest tak, że jesteśmy zmęczeni tą chemią, nasz, nasz organizm jest w jakiś sposób wy, wykończony, ale nie jest tak, że śpimy bardzo długo. No przynajmniej ja tak nie mam. Jeśli mieliście inaczej, to nie wiem, podzielcie się tym, bo, bo to jest ciekawe. Ja mam ogromne problemy ze snem, biorę również tabletki antydepresyjne właśnie na sen e, bardziej. E, Trittico się nazywają. No ale niezbyt to w tej początkowej fazie pomaga. Dopiero no, później, jak już to rzeczywiście wszystko zejdzie, wszystko się uspokaja i tak dalej. Niestety dopadło mnie również zapalenie mieszków włosowych. Zdarza się to nie tak często, zazwyczaj ludzie nie mają z tym problemów, ale oczywiście ja musiałem mieć. Musiałem brać antybiotyk przez dłuższy czas, co, co również źle wpłynęło generalnie na samopoczucie, na mój żołądek. Podczas chemioterapii i przyjmowania antybiotyku jednocześnie nie można stosować probiotyków, niestety do osłony żołądka, i to powoduje, że no, żołądek jest po prostu rozpierniczony i nie jest to nic przyjemnego. Nie wiem, który raz używam już dzisiaj tego sformułowania, ale no tak jest. Dlaczego miałbym kłamać? Także teraz już jest lepiej, stosuję jakieś maści, antybiotyk już się skończył, ale Jest lepiej, ale stan mojej skóry na głowie nie był zbytnio zadowalający. Ale teraz już jest ok, także myślę, że nie będzie dalej z tym problemów. Obecnie czekam na wezwanie do szpitala na czwarty cykl chemii. Oczywiście są opóźnienia, miało już nie być opóźnień według zapewnień mojej pani doktor, ale niestety są opóźnienia. E, nikt nic z tym nie potrafi zrobić, no ale, że tak powiem, nie jest to mój problem, ponieważ mam zaplanowaną po czwartym cyklu chemii tak zwaną mobilizację, czyli zbiórkę moich własnych komórek, zdrowych komórek macierzystych do późniejszego przeszczepu, który nastąpi, który będzie takim przypieczętowaniem mojego leczenia, który, e, jeśli będzie remisja, to, to będzie takie przypieczętowanie leczenia, które ma zapewnić długotrwałe lub stałe wyleczenie z tego chłoniaka. Dlatego po kolejnym cyklu chemii e, podłączą mnie do specjalnej pompy, która będzie pobierać moją krew i odwirowywać z niej zdrowe, najlepsze komórki macierzyste, które potem zostaną zamrożone i następnie podczas jakby przeszczepu podane mi normalnie w kroplówce, tak? Tak jak krew. Tak to będzie wyglądać. Ostatnio miałem również kontrolne badanie P E T T K, które ma, dzięki któremu zobaczymy, czy chemia w ogóle działa, czy jest sens w tym leczeniu, który obecnie przechodzę. Także wynik powinien być w ciągu tygodnia lub dwóch. Oczywiście wszystko pójdzie do lekarza na oddział od razu. Więc myślę, że jak pójdę do szpitala, to już wszystkiego się dowiem i będę wiedzieć, na czym stoję, czy w ogóle jest sens tego, co robimy. Ale myślę, że tak. Myślę, mam nadzieję, tak czuję też trochę. Także z tyle tego, co się dzieje u mnie w tym momencie. Czekam na czwarty cykl chemii. Mam nadzieję, że nastąpi to wezwanie szybko. Już dzisiaj jest niedziela, więc może jutro, pojutrze mam nadzieję, że będę w szpitalu. Tak, dzięki bardzo za oglądanie. Wkrótce nowe filmiki, jestem w ciągu nagrywania, <laughs> więc filmiki teraz po-, powinny pojawiać się już bardziej regularnie. E, następny będzie o formach wsparcia osób z nowotworem. E, kolejny o badaniu P E T T K, jak to wygląda, na czym to polega oraz o tym, co zabrać ze sobą ze szpitala. E, do szpitala, <laughs> nie ze szpitala, tylko do szpitala. E, na cykl chemioterapii, jeśli, e, takowy będziecie mieli. E, myślę, że będą przydatne informacje, także zapraszam do subskrypcji kanału, do śledzenia mnie na wszystkich social mediach, na Facebooku i na Instagramie, e, żeby być na bieżąco z tym wszystkim, co się u mnie dzieje. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć!